W miłej, sympatycznej, niemalże rodzinnej atmosferze przebiegło spotkanie, jakie w niedzielne popołudnie przygotowały w Wilczycach Miejscowe Centrum Kultury i Samorząd z okazji Święta Kobiet. Wójt Robert Paluch i przewodniczący Rady Joanna Roźmiej nisko pokłonili się paniom i złożyli im okolicznościowe życzenia. Panowie dopełnili tradycji, obdarowując płeć piękną żywymi kwiatami. Podczas wydarzenia prowadzona była zbiórka na leczenie pani Aldony Świątek. O oprawę artystyczną spotkania zadbał D J. Niedzielne spotkanie było w Wilczycach ostatnim akordem celebrowania Dnia Kobiet. Do Ośrodka Kultury zostali zaproszeni członkowie kół gospodyń wiejskich i klubu seniora. Wcześniej wójt z przewodniczącym osobiście pofatygowali się z życzeniami dla pań w kilku miejscowościach.
Spotkanie, z tego co pamiętam, dziewiąte. Dziewiąte już spotkanie, z tym, że po, w poprzednich latach te spotkania trochę inaczej wyglądały, bo odwiedzałem poszczególne sołectwa. I w tym podobnie było. Część sołectw odwiedziłem, a reszta zrobiła spotkanie sobie tutaj z okazji Dnia Kobiet.
Byliśmy miło przyjęci przez panie w tych wszystkich miejscowościach, co żeśmy byli. Było bardzo super, można powiedzieć, że super. Pięknie złożyliśmy życzenia oczywiście.
Wyjazdy z życzeniami były też okazją do rozmów o problemach, oczekiwaniach mieszkańców gminy.
Bardzo się z tego cieszę, że, że mogę się spotkać, bo to yy, czas, yy, kiedy składamy życzenia, bo Dzień Kobiet, ale to również moment, kiedy można porozmawiać z mieszkańcami o różnych problemach.
Panie podkreślały, że ósmego marca to ważne dla nich święto.
To święto jest potrzebne wszystkim kobietom, ale myślę, że szacunek, docenianie, kochanie kobiet należy się codziennie, nie tylko od święta. Ale tak, jest to taki moment, gdzie kobiety bardzo chętnie przyjmują życzenia od mężczyzn.
Uczestnicy spotkania potwierdzili słowa pani sekretarz, że Dzień Kobiet jest ważną datą w kalendarzu wydarzeń w życiu samorządu, jak i ich osobistym.
Bardzo ważne dla zarządu, no oczywiście i dla kobiet.
Panie z kół się spotykają, integrujemy się, spotykamy się, yy, opowiadamy o swoich yy, jakie zamiarach na cały sezon letni, także bardzo chętnie korzystamy z tego.
Dla pań nieważne są kwiaty, prezenty, jakie otrzymują z okazji swojego święta. Ważna jest pamięć i intencja.
Nie jest ważny ten kwiatek, tylko ważne jest to, co za tym kwiatkiem idzie. Tak jak mówiłam, te życzenia zdrowia, które jest tak dla nas wszystkich ważne, yy, życzenia spełnienia marzeń, yy, wszystkiego co najlepsze, a kwiatek to jest tylko taki miły dodatek.
Dla wójta i przewodniczącego najważniejsze kobiety życia to te z najbliższej rodziny. Obaj panowie obdarowali je z okazji Dnia Kobiet kwiatami i słodyczami.
Chyba mama najważniejsza, mama jest najbliżej i od małego człowieka wychowała. No i partnerka, no też, też to, to są takie najbliższe osoby, z którymi się ma najwięcej kontaktu, no i przez to i I trzeba o nie dbać jak najbardziej.
To żona Ewa, oczywiście teściowa Stanisława, moja, która mieszka w górach, ją bardzo serdecznie pozdrawiam. I moje wnuczki.
Uczestniczki wydarzenia bardzo cenią sobie spotkania i to nie tylko te z okazji Święta Pań. Bardzo chętnie biorą w nich udział.
Tak, zawsze chętnie korzystamy i zawsze na wszystkie imprezy chodzimy i jesteśmy bardzo zadowolone. No bo jest fajnie, superosko i zawsze duża, największa ilość z Łukawy, bo nasze koło liczy czterdzieści osób, więc zawsze tu chętnie dużo osób jesteśmy i jest, jest super, tak gościnnie jak w domu.
Jeżeli tylko możemy, to uczestniczymy w takich imprezach. Dlaczego? Po pierwsze, było też zorganizowane dla pani Aldony Świątek. To, te, to był główny cel naszym przybyciem tu, żeby można naszą cegiełkę dołożyć tego, no i oczywiście świętować nasze święto. <laughs>
Pląsy to była jedyna rzecz, jakiej zabrakło uczestnikom biesiady w Wilczycach. Jerzy Strzyż, S T V Info.